Coś tu chrobocze, słuchajcie. Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj nareszcie wyjrzało słońce, a ja akurat miałam chwilę, żeby wyrwać się z domu, więc ruszam. Ruszam na drobną wyprawę, taką na około trzydzieści pięć do czterdziestu kilometrów, a jadę w stronę Puszczy Kampinowskiej. Dzisiaj będzie trochę opowieści o modzie i trochę o literackich pojedynkach, które tak wrosły w naszą wyobraźnię, że właściwie prawie stały się historycznym faktem. Być może więc domyślacie się, dokąd jadę. Dla Warszawy i okolic Kampinos to prawdziwy szlagier rowerowych tras, a ja muszę się przyznać trochę ze wstydem, że właściwie Puszczę znam słabo. I tak sobie pomyślałam, że byłoby super, żeby w tym sezonie to trochę nadrobić. No zobaczymy, jak to się uda. A tymczasem minęłam chyba już Ożarów Mazowiecki i na szczęście zaczęła się jakaś ścieżka rowerowa. Szlachta polska wnosiła w naszą kulturę no niesamowity koloryt. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ jadę do Lipkowa, gdzie w osiemnastym wieku była założona jedna z kilku funkcjonujących na terenie Rzeczypospolitej persjarni. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie w Lipkowie, tak blisko Warszawy, powstawały słynne i tak charakterystyczne dla właśnie polskiej szlachty pasy kontuszowe. Najpierw te pasy sprowadzano z, ze wschodu, robili to ormiańscy kupcy. Z czasem zaczęli oni jakby otwierać swoje manufaktury. Najpierw to były manufaktury w Konstantynopolu, a potem już na terenie Rzeczpospolitej. Funkcjonowała właśnie bardzo znana manufaktura pasów kontuszowych w Słucku, w Kobyłce i w Lipkowie właśnie. No i tam dzisiaj jedziemy.
Na Ślipków. Okej. To jedziemy.
Wieje dzisiaj naprawdę ostro. Ciężko się jedzie, ciężko się pedałuje. Jeszcze pół biedy, jak jest boczny wiatr. Ale jak miałam tak pod wiatr, to oj, oj, oj.
Wracając do pasów kontuszowych, to były one zwykle tkane, najczęściej z jedwabiu. Miały różne motywy, ale zawsze były bardzo ozdobne, a te motywy często miały taki charakter orientalny. I kontusze, i pasy były ważnym elementem stroju narodowego, były głęboko związane z polską tożsamością. Był to ubiór Polaka szlachcica. Kontusz przepasywano pasem, do którego zaczepiano u boku szablę. No i szczyt popularności takich pasów kontuszowych to był wiek osiemnasty.
Oj, dobrze się wyrwać z domu. Od ostatniego filmiku trochę minęło. A ja przez ten cały czas praktycznie przed komputerem. Sporo zleceń i mało czasu na to wszystko. Więc ciężko mi się było wyrwać. No a jak już miałam chwilę taką, że mogłabym na ten rower wyskoczyć, to się psuła pogoda zaraz. Spadał, spadał śnieg, albo mrzawka, a potem ścinał malutki mrozik i wszystko zamieniało się w lód. Ale fajnie będzie. Tego mi było trzeba. Uff, jak milutko.
Ło. To jest efekt traktorka, który był bardzo, bardzo pożądany w dzieciństwie. Nie wiem, czy wy też tak mieliście, ale wkładało się tutaj kawałek plastiku jakoś tak, żeby grzechotał. I było takie wrażenie, jakby się jechało na po prostu jakimś niesamowitym motorze. A nie na rowerku marki Universal <laughs> z malutkimi kółeczkami. No właśnie, zawsze były jakieś fajne rowerki. O, jak tu jest pięknie. Co za ulga wyrwać się... Zaraz, bo jakoś to głupio trzymam. Co za ulga wyrwać się z miasta. Tak mi tego brakowało. Zimo, nie wracaj już. Proszę, nie. To jest to. Wasze zdrowie. W tych super okolicznościach chciałam Wam bardzo podziękować za Wasze komentarze, za Wasze suby, za Wasze lajki, za te komentarze, w których mnie chwalicie i piszecie mi tyle pięknych i dobrych rzeczy. Dają mi one naprawdę dużo energii i nadziei, ale też dają mi dużo takiej siły do realizacji kolejnych filmików. Więc bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję Wam za też za uwagi, za komentarze krytyczne. Staram się, znaczy wszystkie czytam, staram się wszystkie rozważać. Ktoś, przepraszam, nie pamiętam imienia i nazwiska, zdaje się, że pan pytał mnie o tę kurtkę. To jest Van Rysel z Decathlonu. Nie pamiętam już, ile ona kosztowała. Kupowałam ją rok albo dwa lata temu nawet. Więc nie wiem jeszcze, czy ten model w ogóle funkcjonuje, ale jeżeli tak, to szczerze ją polecam, jeździ mi się w niej dobrze. Zdaje się, że to nie jest ten najbardziej pancerno-zimowy model, jaki Decathlon ma. Przypuszczam, że to ze względu na, na to ocieplenie, które jest takimi kępkami jak położone. Ten model bardzo taki zimowy jest po prostu cały pokryty tym, tym puchem. Ale tak do zera stopni w tej kurtce jeździ mi się komfortowo. Ja też przyznam, że zakładam więcej warstw niż to zwykle chyba jest przyjęte w rowerowym świecie, czyli że tam termo i, i właśnie kurtka. Ja zwykle zakładam termo i na to zakładam albo merynosa, taką bluzę, albo jakąś taką bluzę cienką polarkową i dopiero na to softshell. Wtedy, wtedy jest mi rzeczywiście komfortowo. Ale no skoro ja daję radę do, do zera, to pewnie ktoś, kto jest taki, kto <laughs> lepiej znosi zimno, to, to myślę, że da w niej radę do, do minus pewnie jednego albo dwóch stopni spokojnie. Tym bardziej, że jeżeli będziecie ostro jechać, to się rozgrzejecie. Ona w tej części o tutaj, tutaj ma taki materiał bardziej przewiewny. Zaraz wam pokażę coś takiego.
Eee... I cóż, całkiem fajna kurtka, dobrze na niej jeździ, ma wygodne kieszonki i tutaj z tyłu na pleckach przedłużony tył. Yy, tutaj jest gumeczka, więc fajnie trzyma, nie ściąga się. Jedyne, czego mi czasami brakuje, to takiego wycięcia tutaj na zegarek, który gdzieś mi się tam później w tych rękawach yy, gubi. Yy, I czasem w-, uruchamia się na przykład funkcja alarm i moja rodzina dostaje <laughs> powiadomienie, że trzeba mnie ratować gdzieś na trasie i wszyscy do mnie dzwonią, czy coś się stało. No ale to taki, taki szczegół. Um, No dobrze, a jeszcze a propos tych recenzji, to ja pomyślałam sobie, że mm, ja tak trochę nie czuję tego tematu tych recenzji, więc jeżeli wam będę o czymś opowiadała, to traktujcie to po prostu jako bardzo, bardzo subiektywną formę opowiedzenia o czymś. Nie mam y, takich ambicji, żeby robić to profesjonalnie, dlatego y, raczej nie będę robiła takich y, sprofilowanych recenzji na moim kanale, przynajmniej na razie. Y, Nie czuję się na siłach. Będę wam opowiadała o różnych rzeczach, których używam, tak po prostu jak czuję i jak uważam. Nie mam żadnego sponsora, a gdyby kiedyś jakiś się pojawił, to na pewno wam o tym uczciwie powiem. Pokażę wam dzisiaj jeszcze jedną rzecz, którą mam nową i z którą jadę dzisiaj pierwszy raz, trochę właśnie tak na próbę. To moja nowa torebka. Wcześniej miałam taką czerwoną torebkę pod ramę, ale ona była spasowana pod ramę Marina i Siriusa, którego też już nie mam, a obie te ramy były dłuższe. No i po prostu ta czerwona torebka mi tutaj nie wchodziła. Kupiłam troszkę mniejszą. To jest, zdaje się, trzy i pół litra, ale jeszcze sprawdzę i tam wam pewnie na dole napiszę. Z danej firmy Topeak. Wodoodporna, całkiem pojemna. Z drugiej strony też jest suwak. Ja lubię tą firmę Topeak, mam od, z niej sporo narzędzi i cenię sobie. Ma tutaj wygodne uchwyty i tutaj, i tutaj. Jest chyba w dwóch wersjach kolorystycznych, właśnie taka khaki i czarna. Ta czarna była troszkę droższa, ta khaki była tańsza, więc uznałam, że jak najbardziej khaki pasuje do mojego e, felta w niejasnym kolorze. Więc, więc po prostu postawiłam na to. Myślę, że na, na dłuższe wyprawy i na zabieranie jakiegoś sprzętu, tak jak czasem jadę coś nagrywać, będzie, będzie idealna. Coś tu chrobocze, słuchajcie. Jesteśmy w Lipkowie. To jest wieś, która znajduje się w gminie Stare Babice. Często zmieniała właścicieli. Należała między innymi nawet do kanclerza Andrzeja Zamoyskiego przez chwilę. Taki ważny wiek dla tej wsi to wiek osiemnasty. Otóż pierwszego stycznia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku właścicielem wsi stał się Jakub Paschalis. Jakub Paschalis był przedstawicielem ormiańskiej rodziny. I on tutaj założył biznes, który dla tej wsi okazał się wyjątkowo ważny i zapisał istnienie tego miejsca na kartach historii. Paschalis Jakubowicz otworzył tutaj manufakturę, która produkowała pasy kontuszowe. I właśnie z pasy kontuszowych ten Lipków był najbardziej w Polsce znany, a nawet był po prostu bardzo znany, bo to była jedna z kilku najważniejszych manufaktur zajmujących się produkcją tego ubraniowego gadżetu <laughs> sarmackiej szlachty. Ale z Lipkowem łączy się jeszcze jedna piękna historia, którą poniekąd wszyscy znamy, chociaż nie zawsze wszyscy wiemy, że to łączy się z Lipkowem. Pójdziesz waść na Babice i Lipków do Zaborowa, gdzie czekają konie dla regimentu przeznaczone. Tak rzekł książę Jeremi Wiśniowiecki do Michała Wołodyjowskiego w powieści Ogniem i mieczem Henryka Sienkiewicza. Mały rycerz tak właśnie uczynił i tutaj w okolicach Lipkowa natknął się właśnie na Bohuna. I tu właśnie, gdzieś nad brzegiem rzeczki, która oddziela Lipków od wsi Koczargi Stare, panowie stoczyli pamiętny pojedynek. Co łączy po prostu Jakuba pa- Paschalisa Jakubowicza i Henryka Sienkiewicza, który tutaj się nagle pojawia? No otóż, jak wspomniałam, ten Lipków ciągle zmieniał właścicieli. Po śmierci Jakubowiczów majątek zmieniał właścicieli, aż w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym przechodzi na własność Kazimierza Szetkiewicza, a Kazimierz Szetkiewicz miał córkę Marię, do której to zaczął przyjeżdżać Henryk Sienkiewicz. I tak właśnie Maria Szetkiewicz stała się wkrótce pierwszą żoną pisarza. Przyznam, że Sienkiewicz po prostu zrobił na mnie wrażenie, nie wiem czy wiecie, ale miał trzy żony i wszystkie trzy miały na imię Maria. To w ogóle były jakieś strasznie skomplikowane historie miłosne. Maria Szetkiewicz niestety bardzo młodo zmarła. W wieku trzydziestu jeden lat porwała ją z tego świata gruźlica. Wróćmy do Jakuba Paschalisa, czyli tego, który założył manufakturę pasów kontuszowych, czyli persjarnię. Przybył on do Polski z Pontu, czyli z nadmorskiej części Kapadocji. To było w latach sześćdziesiątych osiemnastego wieku. W Warszawie, zanim to się stało, prowadził sklep z towarami orientalnymi. Z czasem dorobił się i kupił nawet kamienicę przy krakowskim Przedmieściu, dom w Krakowie, a nawet zbudował dwór w Lipkowie. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku persjarnię, czyli tą manufakturę lipkowską, odwiedził król Stanisław August Poniatowski i za zasługi przyznał Jakubowi Paschalisowi herb Jakubowicz. Ta lipkowska manufaktura działała do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy to pasy kontuszowe zaczęły trochę wychodzić z mody. Potem swoje dobra Jakub Paschalis przekazał swojemu synowi, a potem po śmierci samego Paschalisa i jego żony, a z czasem i synów, majątek przechodził w kolejne ręce. Tak, że sześciokrotnie zmieniał właścicieli, aż przeszedł w ręce Kazimierza Szetkiewicza. Henryk Sienkiewicz poślubił właśnie córkę pana Kazimierza Szetkiewicza i jej to Lipków zawdzięcza upamiętnienie wsi w Ogniem i Mieczem jako scenerii walki Bohuna z Małym Rycerzem.
Zbliżam się właśnie do nagrobka.
A to jest nagrobek Józefa Paschalisa i jego żony, czyli drugiego syna Jakuba Paschalisa, który po śmierci ojca wyremontował manufakturę i wznowił w niej produkcję, ale nie były to już pasy kontuszowe, tylko to były jakieś, materi- jakieś wyroby z materiałów właśnie jedwabnych, bawełnianych, płóciennych. Ta fabryka nie przetrwała. Fragmenty zabudowań czy fundamentów właściwie znajdują się podobno za tym cmentarzem na Polanie. To jest kościół Świętego Rocha. Powstał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Ufundował go Jakub Paschalis Jakubowicz, czyli ten, który założył manufakturę pasów kontuszowych w Lipkowie, a jego architektem był Hilary Szpilowski.
Nie wiem, czy widzicie ten napis. Bogu dawcy wszechdarów, aby pracom rolniczym i rękodziełom oraz do nich zachęcającemu królowi Stanisławowi Augustowi raczyć, raczył pobłogosławić ten kościół z fundamentów wystawiony oraz dziedzica dóbr Zielonek Paschalisa Jakubowicza, rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi.
A nieopodal kościoła znajduje się piękny budynek, niegdyś dwór, dzisiaj plebania. Budynek powstał w tym samym roku, w którym powstał kościół. Zaraz podejdę do niego bliżej.
Tutaj właśnie w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt cztery bardzo często, częstym gościem był Henryk Sienkiewicz. Ten dwór przetrwał wojny światowe, ale nie przetrwał komuny. W czterdziestym ósmym, jak przemieniano to wszystko na P G R-y, to jakoś fatalnie podłączono tutaj instalację i po prostu budynek spłonął. Od pięćdziesiątego szóstego roku parafia rozpoczęła starania o to, żeby ten budynek jakby, żeby się nim zaopiekować, żeby on przeszedł pod własność parafii.
Rok później ruiny dworu zostały przekazane parafii, obiekt został odbudowany, no i dzisiaj pełni rolę plebanii.
Zimą się fajnie jeździ, ciężej nagrywa, ale to nic. Trzeba się ruszać i już. Odpalić i wracamy.
Dziękuję Wam za cierpliwość, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam.
Nie.
Dziękuję Wam za kolejny wspólny rowerowy wypad. Znów taki krótszy i może trochę mało słoneczny, ale najważniejsze, że udało się trochę pokręcić. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa, pa!